Mam 20 lat, prowadzę ponad 20-osobową firmę w branży marketingu i sprzedaży. Mieszkam obecnie i pracuję z Bali, a w tym filmie pokażę Wam 5 biznesowych lekcji, które wyniosłem z 2024 roku. Także taką pierwszą lekcją, jaką wyciągnąłem, jest to, że biznesu nic nie obchodzi. I dokładnie poznałem tą lekcję w tym roku, kiedy na przełomie października, listopada miałem sytuację, w której zdecydowałem się zwolnić ponad 75% mojego zespołu sprzedażowego i zrestrukturyzować właśnie go od nowa. Zostawiłem tylko jednego sprzedawcę na ten moment i postawiłem wszystko tak naprawdę na jego kartę. Ja w tym momencie nie byłem na sprzedaży tak naprawdę od 3 miesięcy, bo wszystko działo się jakby bez mojej, powiedzmy, obsługi po stronie odbywania rozmów sprzedażowych. Zadział się najgorszy możliwy scenariusz. I to jest taka też kolejna rzecz, że jak coś się wywala, wywala się od razu wszystko. Nie jest tak, że wywala się jedna rzecz dzisiaj, druga za 3 miesiące. Jak coś się wywala, to wywala się wszystko zbiorowo. Tak jest <laughs> kilka etapów w ciągu roku, można powiedzieć, w biznesie. Teraz co się wywaliło w tym specyficznym scenariuszu? Ten jeden sprzedawca, z którym zostałem, miał po prostu sytuację rodzinną, która bardzo mocno obniżyła jego skuteczność na rozmowach sprzedażowych, co spowolniło nam bardzo mocno sprzedaże. Spowodowało to, że ja musiałem wrócić na sprzedaż i zacząć rekrutować dużo szybciej nowych sprzedawców. I teraz sytuacja w biznesie, w którym wszystko wygląda świetnie z miesiąca na miesiąc, a w pewnym momencie macie nagle około 70-120 tysięcy złotych miesięcznie stałych kosztów jednego sprzedawcę, który nie trafia w swoje cele sprzedażowe i was, którzy też macie bardzo mało czasu w tym momencie przez inne rzeczy, które angażuje was firma, nie jest idealnym scenariuszem. I w tamtym momencie też pamiętam, musiałem przymusowo wylecieć do Singapuru z Bali, bo zagapiłem się i moja wiza nie była ważna 11 dni. Musiałem zapłacić 11 milionów kary i polecieć do Singapuru po prostu w środku tygodnia. Musiałem wrócić na sprzedaż, naprawić ten cały proces i biznes po prostu nigdy nie obchodzi to, jak obecnie się czujemy i co my chcemy robić. Czasem po prostu będzie nam płatał takie figle, z których my musimy wyciągnąć wnioski. Na szczęście, wiecie, oglądacie ten film, że jest uśmiech na mojej twarzy, więc naprawdę udało się bardzo szybko też rozwiązać i wrócić na odpowiednie tory, zbudować ten zespół sprzedażowy już poprawnie od nowa i przejść po prostu dalej w tym procesie. Drugą lekcją jest to, że nigdy nie będzie sytuacji, w której rozwiążesz wszystkie swoje problemy biznesowe. Bardzo często myślałem, ok, jak rozwiążę ten konkretny problem, to żaden problem po drodze mi się nie pojawi i to już jest takie, powiedzmy, esencja wszystkiego, co można naprawić w tym biznesie i więcej nic nie będzie do naprawy. No ogromny błąd, dlatego że jak będziemy skalowali się naszą firmą, to będą pojawiały się kolejne problemy i kolejne problemy, które trzeba będzie po prostu naprawić. Tutaj bardzo często takim punktem przełomowym w tych biznesach online'owych jest ten próg, powiedzmy, 100 tysięcy złotych miesięcznie, około tego miliona rocznie. Do tego momentu mierzymy się tylko z dwoma problemami. Mierzymy się z problemem marketingu i sprzedaży i też dostarczania rezultatów do naszych klientów. Dalej, około tego plus miliona złotych rocznie zaczynamy się mierzyć z problemem zarządzania zespołem, rekrutacji ludzi i właśnie masą problemów związanych z tym obszarem naszego biznesu. I też uświadomiłem to sobie, jak zatrudniałem ludzi wielokrotnie, dużo osób zwalniałem, głównie to było właśnie w zespole sprzedażowym, nieodpowiednie zarządzanie tym zespołem doprowadziło mnie do tego etapu, nieodpowiednia rekrutacja w ogóle też mnie bardzo, bardzo dużo kosztowała i też nauczyła mnie tego, że jest taka kolejna rzecz, której ja się muszę w tym momencie w biznesie nauczyć. To było właśnie poprawne zarządzanie zespołem sprzedażowym. Tak jak mówiłem, my w tym momencie zatrudniamy około 20 osób, cały czas tą liczbę powiększamy i przejście z zarządzania samą sprzedażą i marketingiem do teraz zarządzania całym zespołem, innymi też menadżerami wokół tej firmy było naprawdę ciężkim wyzwaniem. Taka lekcja numer 3 to są procesy i to, że procesy są kluczowe do skalowania. Teraz jeden z tych większych problemów, które miałem z zespołem sprzedażowym, to było to, że bardzo często rotowały mi się te osoby w tym zespole sprzedażowym, a ja nie miałem żadnych zbudowanych procesów do wdrażania pracowników, do zarządzania tym zespołem, no i wszystkiego, co jakby było w tym dziale sprzedaży, też w każdym innym dziale w mojej firmie. Tutaj jak wdrażałem każdą osobę, to musiałem od nowa przechodzić ten cały proces wdrożeniowy ręcznie, jeden na jeden. Robiłem to gdzieś po nocach, bo nie miałem po prostu czasu w kalendarzu. Potem cały proces rozpoczynania tych rozmów sprzedażowych, prowadzenia ich, też czego procesu nie było, proces finalizacji sprzedaży, proces zarządzania CRM i całą tą resztą. Wszystko musiałem robić jeden na jeden z tymi pracownikami. Dopiero za piątym razem, za piątą rotacją tych pracowników zrobiłem te procesy, które już teraz pozwalają mi bez mojego większego zaangażowania wdrażać nowe osoby do zespołu w sposób poprawny, także ja po prostu nie muszę się cały czas angażować w ten proces. Tak samo teraz mamy sytuację z rozwijaniem zespołu do zarządzania sukcesem klientów, gdzie mam jednego menedżera do spraw sukcesu klientów, który ma bardzo dużą odpowiedzialność za to, co robi, też bardzo dużą wiedzę, więc mimo tego, że tych procesów było naprawdę mało, jeśli chodzi o zarządzanie sukcesem klientów, to on był w stanie dowodzić im właśnie te wyniki. Ale teraz zatrudniliśmy drugą osobę, a w kwartale pierwszym będziemy dokładali około 4 nowych osób do tego działu.
to wyszedł ten brak procesów. Teraz procesy muszą być zbudowane w ten sposób, że nawet 7-latek, 14-latek był w stanie na podstawie tych procesów wykonać procedury, które są w nich zawarte. I to właśnie pokazało nam, że nie jesteśmy jeszcze gotowi na skalowanie w tym kwartale czwartym i trzecim, bo był brak w procesach, w innych naszych działach, co jeśli byśmy się zeskalowali w tamtym momencie, stworzyło po prostu masę bałaganu i kilka lat potrzebnych do naprawiania tego wszystkiego. Taką czwartą lekcją jest to, że nie każdy progres jest odzwierciedlony w zwiększonej ilości przychodów. Tutaj w tym roku zainwestowałem ponad 200 lub ćwierć miliona złotych w współpracę z jedną firmą z rynku zagranicznego, gdzie nauczyłem się YouTube, adsów i dalej całego procesu zarządzania agencją marketingową na tak wysokim poziomie. Mimo że przez te kilka miesięcy tak naprawdę nie zwiększyły się moje przychody, cały czas jakby w tych samych widełkach oscylujemy z miesiąca na miesiąc, to zauważyłem, że zrobiłem progres w innych obszarach, który pozwolił mi zbudować takie fundamenty do skalowania w przyszłości. I to jest właśnie ta lekcja, że też nie każdy progres, który odbywacie w życiu, w firmie, będzie odnosił się bezpośrednio do zwiększonych miesięcznych przychodów, może się odnosić do waszych umiejętności, mówię właśnie umiejętności, które potem w przyszłości pozwolą wam dużo więcej zysków generować. I piątą lekcją jest to, że produkt zawsze wygrywa. Mamy na ten moment konkurencję na naszym rynku, która ma trochę gorszy produkt od nas, ale tak z tyłu zawsze wiedzieliśmy, że jak będziemy mieli najlepszy produkt, najlepszych pracowników i tak dalej, to po krótszym, dłuższym czasie osoby zaczną do nas przychodzić od konkurencji. I tak się właśnie dzieje już teraz. Każdego tygodnia prawie dostaję wiadomości od klientów konkurencji, którzy przychodzą do nas, żeby z nami rozpocząć tę współpracę i od razu udaje nam się z nimi świetne wyniki osiągać, bo już mają zbudowane fundamenty tak naprawdę do pracy na naszym lejku sprzedażowym, naszym systemie pozyskiwania klientów. Musimy tylko wdrożyć drobne poprawki, udaje się te wyniki bardzo szybko osiągać i w ten sposób nasza konkurencja wydaje za nas budżet reklamowy. No i tak naprawdę tylko i wyłącznie nam pomaga. Więc zapamiętajcie, że produkt zawsze wygrywa. I to by było na tyle w tym filmie. Jeśli chcecie, żebyśmy zbudowali za was właśnie taki cały system pozyskiwania klientów, po prostu kliknijcie pierwszy w opisie tego filmu i umówcie się z moim zespołem na rozmowę demonstracyjną. I widzimy się po drugiej stronie.